Cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj będziemy grali w Hide and Seek. Zobaczymy, czy jaką będziemy mapę mieli. Dwóch poszukiwaczy. Fajnie, może będę akurat poszukiwaczem, może ja. Więc zasubskrybujcie kanał, piszcie, w jaką chcecie grać grę, no i zagramy w tą grę, jak będziecie wpisać w komentarze. Dobijamy 500. Chcę dobić 500. O, akurat podwórko mamy. Więc no właśnie. Zostało wybrane. Podwórko zostało wybrane. O, tu, no ciekawe, gdzie jestem. Jakiś tref 97. Ciekawe, czy będę ja jeszcze jeden poszukiwacz będzie. 5% mam. Może się jeszcze zwiększy, ale wątpię w to. Sigma Woman 2336, więc no na razie chyba nie będę, ale będziemy się ukrywać, więc to jest fajnie. Pokażę wam kryjówki. Gdzie idziemy tam? No chodźcie, tam idziemy. Tam fajna jest miejscówka, można się tam ukryć, ale nie wiem, czy wygramy tą grę. 44 sekundy na ukrycie. Więc no, jak znacie jakieś kryjówki na podwórku, to piszcie w komentarzach, bo ja nie znam tutaj na podwórku żadnych jakichś dobrych kryjówek, gdzie mnie nikt nie znajdzie, więc piszcie w komentarzach. Subskrybujcie ten kanał. Zagramy sobie dwie albo trzy rundki. O, gdzie my jesteśmy? O, jesteśmy w miastu. No to tu możemy być. Więc ciekawe, czy nas zobaczą. Zobaczcie. Oj, on jest dosłownie tam. Patrz, on tam się pojawił. Poszukiwacze są tam. Ciekawe, czy nas znajdą. O, chyba mnie widział. Chyba mnie widział, wiecie. Ludziska. Nie, nie widział. Gonią jedną osobę tam, wiecie. Gramy sobie takie dwie rundki albo jedną. Będziemy ich obserwować. Ona jest tu. Ona tu idzie. I ta druga? Ona jest tu, bliżej nas, bo my jesteśmy tam ukryci w tym kokonu, nie? W kokonie tam, gdzie ja pokazuję myszką, to tam jesteśmy ukryci. Mamy 380 sekund na ten, żeby nas znaleźli.
Więc ciekawe, czy nam się uda, więc no chwilę nam to zajmie, jak nas znajdą, chyba że będzie, jak nas znajdą, to będziemy pewnie musieli uciekać. Więc no. No to właśnie, jak wyłączyć, żeby przez ten poszło? Dobra. W ogóle mamy narwala jakiegoś i kupiłem sobie, ale nie wiem, czemu to mi się tak nazywa, ale powinien być Miki_Games. I wchodźcie na kanał Miki_Games. A wiecie, gdzie ja bym chciał wejść? Ja bym tam chciał wejść, ale gdzie jest teleport tam w ogóle? Jak znacie, to piszcie. No i nas znalazł. No i nas znaleźli. No to fajnie, widzowie. Czyli nie wygraliśmy dzisiaj tego. Czyli tego nie wygramy, wierzcie. Jako dół będziemy obserwować. Gdzie one idą? I on ciekawe, czy ktoś tu będzie w ogóle. Wiecie, co ja zrobię? Chyba sobie pójdę gdzieś do innego gracza i będę go obserwował, co będzie robił. Chodźcie. Idziemy zobaczyć, gdzie są gracze, dobra? Nie złoście się, że no tak mało, no tak dużo gadam, bo po prostu no, po prostu tak lubię dużo gadać na przykład do kogoś. Piszcie, co chcecie, naprawdę. Ja zagram w to, co będziecie chcieli. I lubię was, widzowie. Piszcie. Zobaczymy, gdzie mnie to przeniesie. Przeniesie mnie tu do kwiatka, a to mnie wystrzeliwuje tu. Okej. A tutaj przechodzę. Co jest? Gdzie ja jestem? Co jest? Znalazło. Poszukiwacz nas. Nie. Kurczę. Chyba to przegramy jako chowający się. Jeszcze 5 naszych nas zostało, a ich jeszcze a znaleźli 4, a nas jeszcze tylko 5 zostało. Mało bardzo.
Czemu czy się ktoś kryje tu? Ale wątpię w to. Chyba że ktoś jest w grillu. Wiem, gdzie. Chyba wiem, gdzie można iść tędy. Jezu, ja jestem taki słaby w parkour. Wiecie, nie umiem parkoura robić. O, tu się da wejść. O, o. Coś jest? No. Jest! O nie. Różowy królik. Co jest? Ej, powiedzcie mi, co to jest za królik, bo ja nie znam tej mapy. Nie wiem, o co chodzi w ogóle w tej mapie. Króliki? Nie wiem. Idziemy zobaczyć, gdzie to prowadzi. Wow! Co jest? Jest tu ktoś? Nie. Nie ma nikogo. Chyba nie ma nikogo. Nie wiem. Idziemy zobaczyć. Chyba mam następną kryjówkę. Jak będziemy się tu chować, chyba mam następną kryjówkę, wiecie? Bo tam widzimy jakiś teleport. Tam jest! Więc coś na pewno będziemy musieli tu zrobić. Chwilę jeszcze poczekamy, 100 sekund prawie. I zaraz będziemy grali, widzowie. Patrzcie, tu też jest kryjówka. No co jest? Ile kryjówek tu jest? Ale nie znam takiej dobrej, nieznanej kryjówki. Znacie taką kryjówkę znaną bardzo? Ja nie. Co jest? Tam się da wejść? Patrz. Nie widać się. Naprawdę fajnie się z wami gra, naprawdę. Wiecie? Ej, widzieliście to? Jeszcze 4 nas zostało. Znaleźli jeszcze jednego gracza. Nawet nie wiem kiedy. Gdzie są jeszcze 4 osoby? To jest ważne. Co? Nie, nie chciałem! Nie, nie chciałem się teleportować. Jeju. Jakim ja jestem? Jaki ja jestem, że nie, ja jestem niezdara. Kim ja jestem niezdarą? Żeby się wystrzelić sam siebie, jak nawet nie chcesz się wystrzelić. Prawda, fajnie. Jeszcze zostało 20 sekund, więc chyba wytrzymacie, co nie? No i zawsze do końca. Nigdy do połowy nie oglądajcie. Wiecie?
Jeszcze jedną sobie rundkę zagramy, bo jeszcze zostało 2 sekundy. Koniec, wygraliśmy. Salatik. Odada, Doza, Taksapok, KKM wygrali. Mamy przerwę chwilkę. Zaraz będziemy znowu grać. O, jaki będzie tryb? Zombie, zakażenie. Tryb zakażenie. Był blisko zamrożony, tak. Ja bym chciał bardzo klasę, bo tam jest dużo kryjówek, albo jeszcze klasa jest. Bo ja znam taką fajną kryjówkę. I piszcie, jakie macie kryjówki, bo ja wam mogę pokazać, jakie są kryjówki. Jest, jestem poszukującym. Co jest? Poszukujący, Miki_Games. Wpadaj się na Miki_Games. Kanał mój. Jestem sam? Prawda? Musimy chwilę poczekać. Ja, fajnie. Ciekawe, czy ich znajdziemy. Patrzcie, to są teleporty. To jest teleport. Tu się wyskakuje gdzieś aromatą, gdzie się można wyskoczyć gdzieś na półkę. Tu się podskakuje gdzieś, gdzie chce się podskoczyć normalnie. Tak jakby się podskoczyło tutaj, no, ale to powinno być większe. Widzicie? Ale te kaczki dziwne. Co tu robią kaczki? C, D, A, A, B, C. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Szukamy. Jak stąd wyskoczyć? A, tędy, fajnie. Znalazłem już trochę ich. Znaleziona.
Nie da się tam wejść. Wejdziemy tu? Co jest? Nie da się tam wejść. Idziemy szukać, bo nie wiem, gdzie oni mogą być. Widzę jedną. Tam jest, patrzcie. Tam. Jak tam się doskoczyć? Już chyba wiem jak. Patrz. Tam jest. Wyskoczenie. Tam są dwie dziewczyny. Zobaczcie. Jakim ja jestem, nie stary. Widziałem tam dwie osoby, ale nie wiem, jak się tam jest. Skoczymy tu i zobaczymy, czy ktoś tu jest. Czy ktoś tu jest? Tu chyba nie ma, ale dalej mogą być. Idziemy tam. Ja jestem. Jeszcze mamy 6 pozostałych. Oni gdzieś tu są, tylko nie wiem gdzie. Idziemy do tego jakiegoś tu teleportu widziałem. Teleporta tu widziałem chyba. W tej szafce, nie? O. Kurde. O, jest teleport. Ja widzę jakieś tu osoby. Nie widzę, mam 10 sekund, szybko. No chyba przegramy. Kurczę. Ja cię. Przegraliśmy. Widzowie, chyba już będę kończył tą rozgrywkę na dzisiaj. Subskrybujcie kanał i lajkujcie. Nara.